Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy trochę o gamingu mobilnym. Zdarza Ci się grać na telefonie?
Zdarza mi się sporadycznie?
Dobra, już więcej mnie nie interesuje, pytałem tylko, czy się zdarza, więc nie kontynuuj tej wypowiedzi. Zdarza się, okej, mi też...
Pójdę, co?
Nie no, zostań, zostań.
Nie, no daj spokój, po co?
Po prostu odpowiadaj
Nie, no po co, no daj spokój. Proszę cię bardzo, zrób sam, proszę.
Nie płacz.
Nie no.
Dzisiaj porozmawiamy o gamingu mobilnym w kontekście dwóch telefonów. Pierwszy to Samsung Galaxy S20 Note
Panie! Widzi pan tam S na końcu? No, to proszę czytać dokładnie.
Ultra.
I Samsung Galaxy Note bez Ultra.
O!
Taka niespodzianka. Opakowania niemal identyczne, ale czy identyczna będzie zawartość?
Surprise!
O tym przekonamy się za moment.
Dokładnie. Obydwa telefony mamy już w dłoniach i zanim powiemy Wam pierwsze wrażenia, to też powiemy, że dzisiaj chwilę sobie na nich pogramy i zmierzymy się.
O tak, zdecydowanie. Mam nadzieję, że w Fortnite'a sklepie ci tyłek i oczywiście, no tak, no co, no nie oszukujmy.
To akurat nie jest trudne skopać mi tyłek Fortnite'a. Myślę, że przeciętny dziesięciolatek by dał radę.
Sprawdzimy dzisiaj telefony również pod kątem gamingowym, ale zanim do tego przejdziemy, chcieliśmy Wam trochę o nich opowiedzieć.
Tak, sekundę naszych refleksji, bo to są bardzo świeże modele i może Was to interesować, jak w ogóle, jakie są nasze wrażenia a propos nich.
Po raz pierwszy, kiedy wziąłem Note'a do ręki, miałem wrażenie, że jest ultra lekki. Być może to przez to, że moje poprzednie telefony były dość ciężkie, dość toporne, ale faktycznie waga nie jest zbyt duża.
Jest też znacznie lżejszy od mojego. To faktycznie jest lekkie jak na takiego luja, że tak powiem.
Ok.
Tutaj mamy szkło, tutaj mamy taki mat.
Mat, zdecydowanie.
Obydwa palcują się, niestety.
No tak, ten mat troszeczkę mniej, ale nadal te odciski widać, no.
Chociaż, no powiem Ci, czy mat mniej, no weź go
Ja mam mokre ręce.
O Jezu, jakie masz tłuste łapy, fuj! Nie dotykaj mojego telefonu.
Mokre ręce.
Jest popalcowane, tego się nie uniknie, ale dość łatwo schodzi.
No ale to chyba...
No pod światło też się ten i według mnie problem jest taki, że tu mniej to schodzi.
No to nie... Oczywiście pamiętam o tym, że telefony i tak przeważnie nosimy w case'ach i faktycznie te case'y łatwiej trochę wyczyścić.
Tak. Chociaż ten macik wizualnie wygląda fajnie. To, co też od razu rzuca się w oczy, to różnica w aparatach. I powiemy Wam szczerze, że ten aparat to, jak to Smarty powiedział, drugi telefon.
No tak, byliśmy trochę w szoku pod względem jego grubości i faktycznie no niemal tamten drugi telefon można wcisnąć. Wyspa jest naprawdę bardzo, bardzo duża na plecach tego telefonu.
Tak. Duża wyspa, wystająca dokładnie.
Możecie to teraz zobaczyć.
Jak sobie go położymy, no to możemy...
Mam pewne obawy co do tego właśnie aparatu, co w przypadku upadku tego telefonu, jak on sobie poradzi. No i mam też, no i też bardzo ciekawi mnie to, jak wyglądałyby ewentualne case'y właśnie do takiego telefonu, chociaż zastanawiam się, chociaż podejrzewam, że już jakieś rozwiązanie jest.
No właśnie. Ciekawy. Na pewno. Powiem Ci szczerze, że ciekawe, czy to jest tak jak z tą kanapką, która spada zawsze masłem do dołu.
Aha, że tutaj aparat też...
Czy aparatem zawsze do dołu? On piu, piu, piu.
Sprawdzimy?
W następnym odcinku. <laughs> No i oczywiście mówimy tutaj o serii Note, więc jak sobie tu zrobimy taki klik, to wychodzi magiczna różdżka.
Tak też mam. Chyba moja jest trochę dłuższa.
Porównajmy swoje różdżki.
No aha, nie dość, że dłuższa, to jeszcze grubsza.
Faktycznie, masz dłuższą. Tu jest lepszy aparat, niby 108 megapikseli, u Ciebie 64.
Mhm. 64, tak. Mówimy oczywiście o aparatach z tyłu telefonu.
Tak, z tyłu telefonu. Z przodu u mnie 12 megapikseli.
U mnie również.
O, ja zrobię sobie selfie, ty zrobisz sobie selfie, później ja zrobię tobie zdjęcie, ty mnie i porównamy, jak te zdjęcia wyszły i widzowie zobaczą, bo je po prostu wrzucimy. Dobra.
No, niżej nie zejdę. Dzięki.
Teraz ja sobie pieprznę selfie.
Dobra.
Faktycznie.
I odrobina chęci do pracy.
Taki zamyślony, może, że takie spontaniczne podczas mojego procesu myślowego.
Czego? No.
Też sobie możecie to zobaczyć i bezpośrednio porównanie, jak to wygląda, czy jest duża różnica między tymi aparatami, przynajmniej tutaj w naszych warunkach. To, czym te telefony się na pewno różnią, a jednocześnie co te telefony wyróżnia, to zoom. Największe przybliżenie, jakie możemy tutaj mieć, to jest 50-krotne, czyli jeżeli chcemy sąsiadce zajrzeć przez okno i zobaczyć, co gotuje i czy jest to bigos, to jest duża szansa, że się dowiemy.
Mhm. Natomiast u mnie maksymalne powiększenie to 30-krotne powiększenie oczywiście. No i w tej chwili na ekranie wyświetla Wam się porównanie tych naszych zoomów, tych naszych przybliżeń.
Tak, żebyście sobie zobaczyli, my akurat podglądamy tutaj żurawia, pana na żurawiu, który pracuje ciężko i buduje pewnie jakieś nowe osiedle, bo cały czas jakieś nowe osiedle się buduje. To, co różni te dwa telefony, to też wielkość baterii, 4,5 tysiąca miliamperogodzin u Ciebie.
Mhm. 4300 mAh.
I tutaj przechodzimy do kolejnej rzeczy, która się z tym mocno wiąże, bo bardziej obciąża telefon, jeżeli chodzi o baterię, ale jest dobrym bajerem, zwłaszcza dla graczy.
Mhm.
Konkretnie odświeżanie 120 Hz.
No i tutaj na pewno wyższość tego modelu, ponieważ kiedy po raz pierwszy zacząłem stosować telefon z wyższym odświeżaniem, naprawdę przeskok było widać i było go bardzo czuć, zwłaszcza w gamingu, bo zdarzyło mi się pykać wtedy też w Fortnite'a, czy właśnie w Pokemonki na przykład, czy stosować po prostu jakiekolwiek inne aplikacje, to odświeżanie naprawdę da się odczuć.
Ja testowałem 90 Hz, natomiast nie mogę się doczekać, kiedy w Fortnite'a zagram sobie na 120 Hz.
Nagramy sobie teraz krótkie vlogi, porównamy, jak będzie wyglądał obraz z jednego i drugiego telefonu i czy generalnie jakość będzie na tyle dobra, że można spokojnie myśleć o nagrywaniu na YouTube'a, na swoje potrzeby i tak dalej, i tak dalej.
Okej.
Okej, dobrze, nagrywamy teraz w 8K, akcja!
Dobra, sprawdzamy 8K, zobaczmy, jak się prezentuje. Możesz się od czasu do czasu też przemieścić z tym telefonem, a dzisiaj mam przed sobą ten oto piękny kaktus i sprawdźmy, jak on wygląda i jak prezentują się również barwy na tym telefonie. Czubek powinien być nieco żółty, natomiast jego trzon jak najbardziej zielony. Czy wszystko widać pięknie i wyraźnie?
A poruszaj trochę kaktusem.
A poruszam trochę kaktusem.
Dziękuję.
Tak, tutaj i w tą, jakbym był w barze i ktoś by mi napój z kaktusem podawał. Ty też się poruszasz, więc będziemy mieli okazję sprawdzić stabilizację obrazu. Natomiast również interesuje mnie, jak to 8K wypadnie na tle Full HD.
Dobra, to teraz sprawdzamy Full HD, przerwa. Okej, teraz nagrywamy Full HD.
Dobra, Full HD, a dodatkowo 60 klatek na sekundę. Przede mną ten sam kaktus, więc możecie sprawdzić, czy są jakiekolwiek różnice w barwach, chociaż zakładam, że nie. Piotr dodatkowo się teraz porusza, więc możecie sprawdzić stabilizację obrazu. Ja poruszam samym także kaktusem i sprawdźmy, jak wygląda na przykład autofokus w tym aparacie. Dodatkowo warto teraz powiedzieć, że nagrywamy dźwięk również naszym telefonem komórkowym, więc możecie porównać i sprawdzić, jak po prostu brzmimy i czy taka barwa Wam odpowiada. Okej, a więc mamy 8K.
Okej, nagrywamy 8K w Galaxy Note bez Ultra. To jest mityczny kaktus Smartiego, który w tym momencie
Nie machaj nim tak przed twarzą.
gibie się na lewo i prawo. Proszę bardzo, możesz go trochę ująć bliska. Zobaczymy, czy jest jakaś różnica między tym Ultra a zwykłym Note'em. To musicie ocenić sami, my sobie ewentualnie później przejrzymy te filmiki. Teraz też sprawdzamy, jak brzmi mikrofon tego telefonu, czy ten dźwięk jest spoko, czy potrzebujemy jakieś urządzenie zewnętrzne, jeżeli chcemy nagrywać vlogi. A sprawdźmy jeszcze też wersję Full HD.
Okej, mamy Full HD, 1080 oczywiście, 60 klatek.
Okej, i czy obraz różni się tak bardzo? Z tego co wiem, jak ja byłem operatorem, to że ten obraz się trochę oddala, co jest na pewno wygodniejsze, bo łatwiej zrobić fajne ujęcie, nie trzeba aż tak bardzo się oddalać. A to wszystko wygląda, tu jeszcze mogę Ci sam przybliżyć, sam go oddalić, proszę bardzo, nie ma sprawy.
O. Mhm. Dobra, autofokus działa tutaj znacznie lepiej z tego, co widzę. No i również działa prawdopodobnie lepiej stabilizacja obrazu.
Okej.
No, mamy troszeczkę gorszą jakość, ale do vlogowania na pewno ta stabilizacja się przyda.
No tak, pamiętajcie, że tu jest oświetlenie, ale jeżeli sobie załatwicie oświetlenie, to może taki aparat będzie wystarczający do tego, żeby fajnie się nagrywać. I będziemy mieli i aparat, i telefon w jednym. Ale teraz przejdźmy do kolejnego elementu, a konkretnie do grania. Dobra, nagrywanie włączone, telefony gotowe, mapa gotowa, możemy trochę się postrzelać, zobaczyć, kto lepiej będzie strzelał i dlaczego ty. <laughs>
Ty już zaczynasz, tak?
Nie!
Taki jesteś, a zobacz.
<laughs> Nie zacząłem.
Ale nie, tak się... O nie, no i patrz. I teraz już jest...
O ty knucie, ty.
Widzisz? <laughs> Haha! Nie, łatwiutko. Za łatwe to było, za łatwe to było. Słuchaj, może jedną ręką będę grał.
Czekaj, czekaj. No dobra, let's go!
No to jedziemy, jedziemy, jedziemy. Łe, zobacz. Ha!
Ej, ty budujesz?
Tego się nie spodziewałeś, co?
Nie spodziewałem się. Myślałem, że budowanie odstawiamy na kolejny odcinek, bo to już za dużo dla mnie.
<laughs> Dobra, ja spróbuję, ale nie, nie potrafię, nie, to jest naprawdę, to jest... Ej, dziabnął mnie, dziabnął prawie.
Ciągnąłem cię?
Dobra, schodzę do niego.
Jak to prawie?
O ty, nie!
Co to znaczy prawie?
Ty, prawie!
Ej, to czemu to wolno tak strzela?
Ała! Ała! Nie, no nie, nie wierzę.
Nie! Jest! Udało mi się!
Nie, no dramat to jest.
Bang, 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 bang! Lucky Luke Fortnite'a! Pu, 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 pu.
No, no właśnie, no właśnie. To są te aim assisty.
Wiedziałem, wiedziałem, że to są bronie lepsze, a nie umiejętności. Tu jest... Jaki bambol, to ja nie wierzę.
Upsi!
O!
Ty, zobacz, dostał! Jest! Dobra, pierwsza runda dla mnie.
Aaaa!
Dobra, no nie, czemu za 70 tylko?
No nie!
Dobra.
Aaaa! 2-0.
Nie, ej. Tak to, nie podchodź. Nie. Nie, no do bana.
To jest?
Ciapnął mnie. <laughs> No weź, ja nie mogę się obrócić.
100 IQ.
<laughs> Dobra.
Ej, 100 to mało, za <laughs> 200 IQ.
<laughs> Dobrze mi powiedziałeś 10.
I uważam, że... A nie! Skoczył mi jakoś, ale się teraz podburzyłem, wkurzyłem na...
No i co? No i ostatecznie na kilofy musi być, nie?
Dobra. Na kilofy, na kilofy, ale cię skilofuję.
Na kilofy musi być.
O, to co lubię.
No, dawaj. Dawaj, bo tutaj przypominam, że tu już automatycznego strzela.
Dobra, knucie ty jeden.
Kurde. No, dobra, dobra.
O, o! Mówiłem, że jestem królem kilofa.
Ej, faktycznie. No nie! No na kilofy mnie poskłada.
A, nie spodziewałeś się, że nie spodziewałeś się skoku.
Ja myślę, że ty też się nie spodziewałeś. <laughs>
<laughs> O ty knucie, ty.
Dobra, mam cię, mam cię, mam cię.
O ty bambolu.
Mokotów nie wybacza.
O ty bambolu.
Jedziemy. Chodź tu.
Nie! Ile ci życia zostało? Full?
200, no. A i razu mnie nie trafił.
Jak? Przecież mi pokazywało 20, 20, 20. Healowałeś się?
Nie no, uzupełnia się po tym, po zdobytym fragu. Także tej konkurencji, no przykro mi, przykro mi. Może mistrzem nie jestem, ale...
Ja cię rozwalę, wiesz co?
No.
W krzyżówki.
Haha, dobra.
Sprawdziliśmy w tych telefonach te najważniejsze funkcje, które mogą być ważne z perspektywy gracza, streamera albo nawet youtubera.
Mhm.
Jeżeli chodzi o nagrania, wydaje mi się, że taki telefon mógłby nawet wystarczyć do tego, żeby prowadzić vlogi.
Na sam początek na pewno, w momencie zwłaszcza kiedy mamy na przykład ograniczony budżet, szukamy telefonu, ale jednocześnie myślimy o tym, żeby na przykład rozpocząć Swoją karierę na YouTubie. Teraz też coraz częściej osób, coraz więcej osób, coraz więcej YouTuberów też telefonami nagrywa i wplata te nagrania, które są wykonane telefonem, do swoich vlogów, takich, które są też często nagrywane znacznie droższymi kamerami.
Wiesz, budżet... Tak. Wiesz co, powiem Ci to jeszcze budżet budżetem, ale według mnie bardzo fajną opcją jest to, że nie trzeba nosić, wiesz, te aparaty, to wszystko, tym się, a jeżeli chcesz coś nagrać, wkładasz telefon do kieszeni, masz mega jakość i możesz od razu nagrywać jakieś vlogowe materiały.
Mhm. Okej.
To jest duży plus, jakość nagrywania oraz zdjęcia. Jeżeli chodzi o granie, bardzo przyjemny, duży ekran, niestety telefon trochę ogrzewa rączki za bardzo i tu mogłoby być lepiej.
Mhm. Na pewno na plus 120 Hz to w Twoim telefonie.
Tak, w moim telefonie, w Twoim niestety tego nie ma, także bardziej do gier, jeżeli chodzi, to Galaxy Ultra Note, ale to, co jest ważne, to jeszcze cena.
W moim tego brakuje. Mhm. Mhm.
No tutaj niestety wydać trzeba troszkę pieniążków, bo tutaj prawie 6000 zł, tutaj znacznie mniej, bo 4,5 tysiąca.
Mhm. 4000. O.
No teraz ktoś musi sobie przekalkulować, czy między innymi dla tych 120 Hz warto wydać 1,5 tysiąca złotych.
Mhm. No te decyzje oczywiście pozostawiamy Wam.
To jest duży koszt, więc głównie polecamy ten telefon dla osób, które w 100% wykorzystają jego możliwości, przede wszystkim jeśli chodzi o rysik.
Mhm.
Jeżeli prowadzisz prezentację do biznesowo albo jesteś osobą, która robi coś związanego z grafiką, to tu może być jak najbardziej przydatne, więc dla tych osób według mnie ta kwota będzie jak najbardziej do przeskoczenia. W innych przypadkach można lepiej się zastanowić nad prostszymi modelami, takimi jak Samsung na przykład S20.
Okej.
A ty do której grupy się byś zaliczył? Bardziej biznes, grafika, art, czy bardziej taki szary użytkownik?
Ja zaliczam się do całkowicie szarego użytkownika. Zawsze się śmieją.
Przeciętny, bo szary to...
Tak, przeciętny użytkownik, który
Chociaż przeciętny to też duże słabe słowo. Szukam jakiegoś takiego, taki zwykły... O, klasyczny, to brzmi tak w starożytnej Grecji, klasyczny użytkownik smartfona Smarty.
klasycznego użytkownika na przykład. Myślę, że można mi teraz dorobić tutaj jakąś elegancką.
W postprodukcji poprosimy grecką flagę i ubiory.
Tak, na przykład.
Bitch, please.
Czas na tradycyjne greckie pożegnanie.
Adiós.
Adiosas,
I hasta la vista.
baby. Także pamiętajcie, żeby dać lajka, suba, ale przede wszystkim napisać, jakie aplikacje gry sugerujecie zainstalować na smartfonie.
I tym pozytywnym akcentem żegnamy się z Wami. Na razie, cześć!
Adiosas! Marte to Knut oczywiście.
Nie no, nie wierzę. Nie.